Wożą się takimi w ministerstwie? No to super dla nich, no kurde, bardzo fajne fury.
I tak się w dziurę pomiędzy samochodami się tak, no, tak się mieści.
Jesteśmy przed Ministerstwem Rozwoju, które wozi się kosmiczną bryką, więc dzisiaj postanowiłem poszukać, popytać, może znajdę ten samochód. Bo ja mam taki samochodzik tutaj, szukam i może pani widziała.
Nie, nie widziałam.
I może pani widziała.
Nie, niestety nie widziałam.
No niezła, niezła bryka, ale nie widziałem nigdzie.
I może pani widziała?
Chyba to jest wózek dla dziecka.
Nie, to taki samochód elektryczny. Dlaczego wózek?
Nie No bo on nie ma jednego kółka z przodu.
Nie widziałem, nie.
Bo wie pan, to ministerstwo, które tutaj jest obok nas, podobno się takimi wozi. Przepraszam pana, ja szukam takiej bryki, może pan widział, że jeżdżą takie?
Nie, no jak w Warszawie to ich widziałem często, ale teraz to tak.
Pytaliśmy ludzi na ulicy i zapytaliśmy też samo ministerstwo, ale niestety cisza. Nie pokazano nam tego futurystycznego pojazdu i nie odpowiedziano na nasze prośby.
Wożą się takimi w ministerstwie? No to super dla nich, no kurde, bardzo fajne fury.
To myślisz, że w takim razie powinni kupić ich więcej, powinni mieć taką kosmiczną flotę, taki Star Trek się trochę robi w ministerstwie.
Zajebiście, no myślę, że im więcej takich samochodów, tym lepiej dla naszego kraju.
A pani są tuż obok, to może pani widziałyście taką brykę?
Nie.
A co pani myślicie o tym samochodzie?
Nie wiem, za małe dla mnie to. Chyba bałabym się jeździć po ulicy tym.
W takim razie, wie pani, tak oceniamy, tak nie wiem, mogę pani z każdej strony tak pokazać, pod światło, ze światłem, proszę.
Tak, no piękne.
Jestem w lekkim szoku.
Dlaczego?
Nie sądziłam, że ministerstwo stać na takie samochody.
No, taka ten, skromny urzędnik z dokumentami, fajne. To jest przyszłość urzędu Polskiego.
A dałbyś za to na przykład tak 15 tysięcy złotych?
Nie, no tak 5, dychę może, 15 to może za 2 lata z inflacją.
No, <laughs> mogłoby kosztować 6.
Ale pani dałaby 6?
Za ta?
Elektryczny, na dwie osoby, taki smart.
O kurde, jeszcze jak elektryczny to nawet 10 bym dała.
A 15 tysięcy pani by dała za takie cacko?
Jeżeli miałabym już jeden samochód, który jest kilkuosobowy, to...
Czyli to taki dodatek, a nie główne auto.
Raczej tak, zdecydowanie.
Ile by pan dał?
Nie wiem, nie znam się na
Tak pi razy drzwi.
No połowę.
15.
Nie więcej.
A jakie jest wasze zdanie? Co uważacie o tym futurystycznie wyglądającym samochodzie i tym, że używa go ministerstwo? Napiszcie odpowiedzi na to pytanie w komentarzach. Jan Kwietniewski, Fakt.